Mamy ślaz zaniedbany. Korzeń i liście śla- prawoślazu lekarskiego osłaniają układ pokarmowy, jamę ustną, gardło, porażają wchłanianie toksyn i metali ciężkich, chronią przełyk przed podrażnieniami, leczą zapalenia błon śluzowych przełyku i żołądka, przeczyszczają. Jeden lub półtora łyżki korzeni sproszkowanych na półtora szklanki wrzątku wody. Macerujemy godzinę, gotujemy od trzech do pięciu minut, odcedzamy, zalewamy wodą taką niegorącą, macerujemy godzinę, gotujemy od trzech do pięciu minut, odcedzamy i pijemy jedną trzecią szklanki dwa, trzy razy dziennie osłonowo, a jedną do dwóch łyżek pijemy trzy sześć razy dziennie w kaszlu, zapaleniu gardła. Ślaz dziki łagodzi kaszel, powleka śluzówkę gardła, rozrzedza śluz, leczy choroby gardła, chrypkę, choroby krtani i dwie lub jedną, dwie łyżki kwiatów zalewamy od jedną do półtora szklanki wrzątku, parzymy, pijemy jedną trzecią szklanki trzy razy dziennie. Prawoślaz ogrodowy, czyli malwa. Jedną łyżkę kwiatów zalewamy szklanką lub półtora szklanki wody, macerujemy od dwudziestu do trzydziestu minut, gotujemy trzy minuty, odstawiamy na dziesięć minut i pijemy od pół do dwóch trzecich szklanki dwa razy dziennie i łagodzi zapalenia gardła, krtani, powleka. I tutaj mamy ślaz zaniedbany. Herbatka leczy wrzody żołądka i dwunastnicy, napar działa osłonowo, łagodzi alergie skórne, choroby gardła, zaburzenia trawienia, zatrucia. Kwiaty, liście i owoce są jadalne na surowo i w marynatach. Wywar z korzeni zastępuje białko jajka. Lubi miejsca słoneczne, ciepłe, gleby lekkie, piaszczyste, jest miododajny. Ślaz dziki, młode liście i pędy są jadalne, jest ozdobny, lubi słoneczne stanowiska, przepuszczalne, słabo żyzne gleby i przycinanie po pierwszym kwitnieniu. Prawoślaz lekarski lubi ziemię wilgotne, dobrze nawiezione. Korzeń z cukrem tworzy masę cukierniczą. Dziękuję, miłego dnia.